ZumiWideo prezentuje.
Już od ponad pięćdziesięciu lat wytwórnia parkietów Baran z Iwierzyc oferuje Państwu najwyższej jakości produkty i usługi dobrane do indywidualnych potrzeb naszych klientów. Nasze wyroby produkujemy z najwyższej klasy drewna pochodzącego bezpośrednio z polskich lasów. Firmę cechuje wysoka jakość wyrobów. Dowodem na to jest uzyskany przez firmę certyfikat systemu zarządzania jakością I S O oraz uczestnictwo w programach Unii Europejskiej. Dzięki tym środkom oraz własnemu zaangażowaniu wytwórnia parkietów Baran posiada nowoczesne linie technologiczne zapewniające wysoką jakość gotowych produktów. W naszej ofercie posiadamy szeroki wybór parkietów oraz desek podłogowych, mozaikę parkietową, listwy przyścienne, schody, tralki i poręcze, a także brykiet trocinowy. Oferujemy również Państwu pomoc przy wyborze odpowiedniego rodzaju drewna oraz chemii parkietowej, a także usługi w zakresie profesjonalnego montażu naszych wyrobów. Salon sprzedaży parkietów Baran znajduje się w Sędziszowie Małopolskim przy Krajowej Czwórce na trasie Kraków-Rzeszów. Zapewniamy kompleksową i profesjonalną obsługę. Stawiamy na jakość.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.